W życiu każdego z nas zdarzają się chwile, kiedy czujemy, że otaczający nas ludzie wpływają na nas negatywnie i zabierają naszą energię, a jedną z najtrudniejszych sytuacji jest obcowanie z osobą narcystyczną. Wyobraź sobie, że twoje życie to ogromny, nieograniczony ogród, w którym każda roślina symbolizuje twoje marzenia, emocje, relacje i codzienne doświadczenia. W tym ogrodzie masz absolutną wolność decydowania, które rośliny pielęgnować, a które nie mają już miejsca, by zagarnąć całą przestrzeń. Osoba narcystyczna w tym metaforycznym ogrodzie działa jak chwast, który rozprzestrzenia się bez kontroli, zaczynając gęsto wypełniać przestrzeń i tłumić rozwój pięknych kwiatów, które symbolizują twoje pasje, radość i spokój. Aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem, musisz nauczyć się świadomie ograniczać wpływ tego rodzaju toksycznych osób. Na przykład, gdy po spotkaniu z narcyzem czujesz, że twoje myśli zaczynają krążyć wokół negatywności, zamiast pozwolić, aby te myśli zatruwały twój umysł, postaraj się zrobić coś, co przyniesie ci ulgę i pozytywne emocje. Może to być długa przechadzka po parku, oddanie się ulubionemu hobby, słuchanie muzyki, która cię uspokaja, lub po prostu chwila ciszy, podczas której skupisz się na swoich oddechach. Każda taka aktywność jest jak podlewanie twojego ogrodu. Wzmacnia te pozytywne elementy, które naprawdę mają znaczenie i jednocześnie wypiera negatywne, szkodliwe myśli, które chcą zagarnąć twoją energię. Kiedy już zdecydujesz, że nie pozwolisz, aby toksyczne wpływy narcyza dominowały w twoim życiu, kolejnym naturalnym krokiem jest wyznaczenie jasnych granic. Wyobraź sobie, że budujesz niewidzialny mur, który otacza twój ogród i chroni najcenniejsze rośliny, twoje emocje, marzenia i wartości. Ustalanie granic to nie tylko mówienie nie wobec zachowań, które cię ranią, ale także konsekwentne przypominanie sobie, że twoje potrzeby są równie ważne jak potrzeby innych. Przykładowo, jeśli ktoś bliski zaczyna nieustannie komentować twoje wybory życiowe lub próbuje narzucić ci swoje zdanie, warto spokojnie, ale stanowczo powiedzieć: rozumiem, że masz swoje zdanie, ale ja czuję, że ta sytuacja jest dla mnie nie do przyjęcia i proszę, abyś uszanował moje decyzje. Takie podejście może być trudne na początku, szczególnie jeśli wychowywałeś się w środowisku, gdzie krytyka była na porządku dziennym, ale im częściej będziesz stawiać swoje granice, tym bardziej zaczniesz czuć, że twoja przestrzeń jest święta i nie podlega czyjejkolwiek kontroli.
Czasami granice te mogą dotyczyć nawet kwestii drobnych, jak na przykład odmowa udziału w rozmowie, która tylko prowadzi do kłótni, lub wycofanie się z sytuacji, w której czujesz, że twoje uczucia są ignorowane. Każdy taki świadomy wybór sprawia, że budujesz swoją wewnętrzną siłę i uczysz zarówno siebie, jak i innych, że twoja wartość jest niezależna od tego, co ktoś inny myśli. Następnym niezwykle ważnym aspektem jest nauka kontrolowania własnych reakcji na prowokacje. Osoby narcystyczne często działają jak mistrzowie prowokacji. Umiejętnie dobierają słowa, gesty czy sytuacje, aby wywołać w tobie silne emocje, takie jak złość, smutek czy frustracja, ponieważ wtedy czują, że mają nad tobą kontrolę. Wyobraź sobie, że jesteś spokojnym jeziorem, które mimo nawału burzliwych fal zachowuje swój nieskazitelny, lustrzany odbitek nieba. Kiedy czujesz, że ktoś próbuje wywołać w tobie gwałtowną reakcję, zamiast reagować natychmiast, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech, skup się na swoim ciele i pozwól, aby emocje przepłynęły przez ciebie, nie dając im szansy na zakorzenienie się. Przykładem może być sytuacja, gdy podczas spotkania w pracy ktoś zaczyna krytykować twoje pomysły w sposób, który ma na celu cię zdenerwować. W takiej chwili możesz powiedzieć: pozwól, że się zastanowię nad tym, co powiedziałeś, lub po prostu zrobić krótką przerwę, wycofać się na chwilę, aby zebrać myśli. Taka świadoma przerwa daje ci możliwość odpowiedzenia w sposób, który nie daje narcystycznej osobie satysfakcji z wywołania w tobie burzy emocjonalnej. Ćwiczenie to, choć może wymagać czasu, z czasem pomoże ci zbudować odporność na manipulacje i sprawi, że twoje reakcje staną się przemyślane, a nie impulsywne. Kolejnym krokiem w radzeniu sobie z narcystycznymi wpływami jest subtelne, acz skuteczne podważanie wyidealizowanego obrazu, jaki osoba taka buduje o sobie. Narcystyczne osoby bardzo dbają o swój wizerunek, chcą, by były postrzegane jako doskonałe, nieomylne i pełne sukcesów. Aby osłabić tę iluzję, warto wprowadzać do rozmowy pytania, które nie są bezpośrednim atakiem, ale raczej skłaniają do refleksji nad rzeczywistością. Na przykład, gdy ktoś opowiada o swoich sukcesach, zamiast od razu je pochwalać, możesz zapytać: co było najtrudniejsze w osiągnięciu tego, o czym mówisz? Lub czy zdarzyło ci się kiedyś popełnić błąd, który musiałeś naprawiać? Takie pytania zadawane w spokojny i rzeczowy sposób mogą powoli zacząć otwierać przestrzeń do autorefleksji, która jest dla narcystycznej osoby bardzo trudna. Gdy zacznie zauważać, że każda historia ma dwie strony, może pojawić się u niej dyskomfort, który z czasem sprawi, że jej wyidealizowany obraz siebie nie będzie już tak pewny siebie.
To podejście wymaga cierpliwości, ponieważ efekty nie pojawiają się od razu, ale z biegiem czasu, dzięki konsekwentnemu zadawaniu pytań, narcystyczna osoba może zacząć dostrzegać, że jej wizerunek nie jest tak stabilny, jak chciałaby, by się wydawał. Ważnym elementem, który pomaga w walce z negatywnymi wpływami narcyzów, jest skupienie się na własnym rozwoju osobistym. Kiedy życie zaczyna kręcić się wokół toksycznych relacji, łatwo zapomnieć, że najważniejszy jesteś ty i twoje marzenia. Wyobraź sobie, że twoja droga życiowa to długa, kręta ścieżka, na której każdy krok buduje fundament twojej przyszłości. Aby nie zatracić się w cieniu krytyki i manipulacji, warto zainwestować czas w rozwijanie swoich pasji, naukę nowych umiejętności i dbanie o swoje zdrowie fizyczne oraz psychiczne. Może to być zapisanie się na kurs, którego zawsze pragnąłeś spróbować, regularne uprawianie sportu, który daje ci energię, czy też po prostu codzienne chwile spędzone na medytacji lub prowadzeniu dziennika. Na przykład, jeśli po każdej rozmowie z osobą narcystyczną czujesz się wyczerpany, możesz zdecydować, że po pracy poświęcisz pół godziny na jogę lub spacer, co pozwoli ci oczyścić umysł i odzyskać spokój. Każdy taki świadomy krok jest dowodem na to, że twoja wartość nie zależy od słów innych ludzi, ale od twojej determinacji, by ciągle się rozwijać i dbać o swoje marzenia. Im więcej inwestujesz w siebie, tym mniej miejsca zostaje na negatywne wpływy, a ty stajesz się silniejszy i bardziej odporny na manipulacje. Niezwykle istotnym aspektem, który wspiera proces budowania własnej niezależności, jest otaczanie się ludźmi, którzy stanowią prawdziwą sieć wsparcia. Wyobraź sobie, że jesteś w długiej podróży, a twoi bliscy, przyjaciele czy członkowie rodziny to oaza spokoju, do której zawsze możesz się udać, gdy czujesz się zagubiony lub przytłoczony. Otaczanie się ludźmi, którzy rozumieją twoje doświadczenia i potrafią służyć radą, jest jak budowanie solidnych filarów, na których opiera się twoja emocjonalna odporność. Przykładowo, jeśli czujesz, że po każdej interakcji z osobą narcystyczną twój świat staje się szary i pozbawiony barw, wystarczy, że zadzwonisz do przyjaciela, który zawsze potrafi cię wysłuchać, lub umówisz się na spotkanie, podczas którego będziesz mógł podzielić się swoimi uczuciami i otrzymać wsparcie. Często grupy wsparcia, w których ludzie o podobnych doświadczeniach dzielą się swoimi historiami, okazują się niezwykle pomocne, pozwalają nie tylko na wymianę rad, ale też na uświadomienie sobie, że nie jesteś sam w walce z toksycznymi wpływami. Każda taka rozmowa, każde spotkanie staje się krokiem w stronę odzyskania wewnętrznej równowagi i budowania zdrowej, pozytywnej energii, która z czasem przeważy nad wszelkimi negatywnymi doświadczeniami.
Kolejnym, dodatkowym sposobem, który warto włączyć do swojego codziennego rytuału, jest praktykowanie uważności oraz medytacji. W dzisiejszym zabieganym świecie, pełnym bodźców i nieustannych zmian, często trudno jest znaleźć chwilę tylko dla siebie, która pozwoli na refleksję i wyciszenie. Medytacja, nawet jeśli zaczniemy od kilku minut dziennie, może stać się potężnym narzędziem do odzyskania kontroli nad własnymi emocjami. Wyobraź sobie, że twoje myśli są jak chmury przesuwające się po niebie, przychodzą, odchodzą, ale to ty decydujesz, czy chcesz na nie patrzeć z zainteresowaniem, czy po prostu pozwolisz im przepłynąć obok. Na przykład, gdy podczas stresującej sytuacji czujesz, że negatywne emocje zaczynają cię przytłaczać, zamknij oczy, skup się na swoim oddechu i pozwól sobie na chwilę całkowitego wyciszenia. Może to być nawet jedna minuta, która pozwoli ci nabrać dystansu do sytuacji, odzyskać spokój i zrozumieć, że twoja wartość nie zależy od tego, co mówią lub robią inni. Regularne praktykowanie medytacji uczy cię, jak być obecnym tu i teraz, jak doceniać każdą chwilę, a jednocześnie jak budować wewnętrzną fortecę, która nie ulega zburzeniu przez zewnętrzne, negatywne bodźce. Warto również pamiętać, że wszystkie te metody działają najlepiej, gdy są stosowane razem, jako jeden spójny system. Każda z nich wzmacnia pozostałe i razem tworzą nieprzebijalną tarczę, która chroni twoją energię i pozwala skupić się na tym, co naprawdę ważne. Może się zdarzyć, że na początku trudno będzie utrzymać wszystkie te metody w codziennej praktyce, ale pamiętaj, że jest to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i wytrwałości. Każdy dzień, w którym decydujesz się na mały krok w kierunku lepszego siebie, jest krokiem, który przybliża cię do życia wolnego od toksycznych wpływów. Wyobraź sobie teraz, że budzisz się o świcie, a promienie słońca wpadają przez okno, zapowiadając nowy dzień. Zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, poświęcasz kilka minut na medytację. Zamykasz oczy, koncentrujesz się na spokojnym oddechu, pozwalając, aby każda myśl przepływała obok ciebie niczym delikatne chmury na niebie. Po tym krótkim rytuale czujesz, że twój umysł jest czysty, a serce gotowe, aby zmierzyć się z wyzwaniami dnia. W trakcie porannego śniadania, zamiast przeglądać wiadomości lub wchodzić w niepotrzebne rozmowy, planujesz swój dzień. Zastanawiasz się, co jest naprawdę ważne i co sprawi, że poczujesz się spełniony. Może decydujesz się na krótką sesję jogi lub spacer, który pozwoli ci zyskać energię na cały dzień. Każdy taki element porannego rytuału buduje twoją odporność na stres i pomaga utrzymać jasność umysłu przez resztę dnia. W ciągu dnia, kiedy pojawiają się sytuacje, w których ktoś próbuje narzucić ci swoje zdanie lub manipulować twoimi emocjami, przypominasz sobie o swoich granicach.
Wiesz, że masz prawo powiedzieć nie i że twoje uczucia są ważne. Przykładowo, jeśli podczas spotkania w pracy kolega zaczyna krytykować twoje pomysły, zamiast wdawać się w emocjonalną dyskusję, spokojnie mówisz: rozumiem twoją opinię, ale proszę, pozwól mi przedstawić swoją perspektywę. Dzięki temu nie tylko chronisz swoją przestrzeń, ale także dajesz do zrozumienia, że jesteś świadomy swojej wartości i nie pozwalasz, by ktoś ją umniejszał. W sytuacjach, gdy czujesz, że emocje zaczynają przejmować kontrolę, zatrzymujesz się na moment, bierzesz głęboki oddech i przypominasz sobie, że twoja siła tkwi w umiejętności zachowania spokoju. To właśnie ten moment zatrzymania się, ten świadomy wybór pozwala ci odpowiedzieć z rozwagą, a nie impulsywnie, co z kolei osłabia siłę manipulacji ze strony narcyza. Wieczorem, gdy dzień powoli dobiega końca, możesz usiąść przy stoliku i zapisać w dzienniku swoje przemyślenia. Opisujesz sytuacje, w których udało ci się postawić granice, momenty, kiedy świadomie zatrzymałeś się, aby odzyskać spokój, oraz uczucia, które towarzyszyły ci podczas rozmów z osobami, które próbowały cię zranić. Pisanie pomaga nie tylko uporządkować myśli, ale także pozwala na refleksję nad tym, co udało ci się osiągnąć i co jeszcze możesz poprawić. Może zauważysz, że z każdym dniem twoje reakcje stają się bardziej wyważone, a twoje poczucie własnej wartości rośnie. Każda taka chwila refleksji jest jak kolejna cegiełka, którą budujesz swoją wewnętrzną fortecę, mur chroniący przed wszelkimi negatywnymi wpływami. Nie zapominaj również o sile, która płynie z otaczania się bliskimi ludźmi. Bywa, że w chwilach, gdy czujesz się osamotniony lub przytłoczony, wystarczy jedna rozmowa z przyjacielem, aby przypomnieć sobie, jak wiele masz do zaoferowania. Może to być przyjaciel, z którym dzielisz pasję, ktoś, kto rozumie twoje trudności, albo członek rodziny, który zawsze potrafi dać ci wsparcie. Takie relacje działają jak kotwica, która utrzymuje cię na powierzchni, gdy emocje zaczynają cię porywać. Organizowanie regularnych spotkań, rozmów telefonicznych lub nawet krótkich przerw na kawę z bliskimi staje się źródłem pozytywnej energii i przypomina, że warto inwestować w relacje oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Kiedy czujesz, że kogoś narcyzm próbuje zagarnąć twoje życie, wystarczy, że otoczysz się ludźmi, którzy są dla ciebie oparciem, a wtedy negatywne wpływy stają się mniej dotkliwe. Na zakończenie dnia, zanim zanurzysz się w spokojny sen, przypomnij sobie wszystkie małe kroki, które podjąłeś, aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Może to być myśl o tym, jak podczas dzisiejszego spotkania udało ci się spokojnie odpowiedzieć na prowokacyjną uwagę, albo refleksja nad tym, jak ważne jest dla ciebie rozwijanie swoich pasji, niezależnie od tego, co mówi ktoś inny.
Każda taka myśl jest jak iskierka nadziei, która utwierdza cię w przekonaniu, że jesteś silny i zdolny do zmiany swojego życia. Warto też przypomnieć sobie, że droga do wolności od toksycznych wpływów to proces. Nie wszystko zmienia się od razu, ale każda mała zmiana, każdy świadomy wybór przybliża cię do życia pełnego spokoju, radości i autentyczności. Nawet jeśli czasem wydaje się, że walka z manipulacjami i krytyką trwa bez końca, pamiętaj, że każda chwila poświęcona na pracę nad sobą to inwestycja w lepszą przyszłość. Warto również pamiętać, że nie musisz radzić sobie ze wszystkim sam. Jeśli czujesz, że sytuacja staje się przytłaczająca, poszukaj pomocy u specjalistów. Rozmowa z terapeutą lub udział w grupie wsparcia mogą dostarczyć ci nowych narzędzi i perspektyw, które ułatwią ci zrozumienie i radzenie sobie z trudnymi emocjami. Takie wsparcie działa jak dodatkowy filar w twojej wewnętrznej fortecy, który pomaga utrzymać cię na powierzchni nawet wtedy, gdy burza emocji zdaje się nie mieć końca. Czasem wystarczy, że podzielisz się swoimi doświadczeniami z kimś, kto naprawdę cię zrozumie, aby poczuć ulgę i nabrać siły do dalszej walki. Każda rozmowa, każde wsparcie, nawet to najmniejsze jest dowodem na to, że twoja droga do odzyskania spokoju jest możliwa, a ty nie jesteś sam w tej walce. Gdy spojrzysz wstecz, być może zauważysz, że wszystkie te metody, choć na początku wydawały się oddzielnymi strategiami, z czasem złączyły się w jedną spójną całość, która pozwoliła ci stać się silniejszym, bardziej świadomym siebie i odpornym na manipulacje. Twoje życie, tak jak ten rozległy ogród, zaczął rozkwitać w nowych kolorach, a chwasty toksycznych wpływów stopniowo ustępowały miejsca mocnym, zdrowym roślinom, którym dałeś przestrzeń do wzrostu. Każdy świadomy wybór, każdy moment, w którym postawiłeś na siebie, jest dowodem na twoją determinację i wiarę we własną wartość. Nawet jeśli czasem droga wydaje się długa i pełna przeszkód, pamiętaj, że każda przeszkoda to szansa na naukę, a każda trudność przybliża cię do momentu, w którym staniesz się niewzruszony wobec zewnętrznych wpływów. Niech ten obraz, obraz twojego ogrodu, w którym ty jesteś nie tylko ogrodnikiem, ale i architektem swojej przyszłości, przypomina ci każdego dnia, że masz w sobie moc, by kształtować swoje życie według własnych zasad. Każda chwila, kiedy decydujesz się na medytację, każda rozmowa z bliskimi, każde świadome wyznaczenie granic jest cegiełką budującą twoją niezależność. Nawet gdy napotkasz osobę, która próbuje cię zmanipulować lub zdominować, pamiętaj, że to ty decydujesz o swoich reakcjach, że to ty wybierasz, jakie emocje pozwolisz sobie odczuwać, a jakie przekażesz na dalszą drogę.
Każdy krok, choćby najmniejszy, przybliża cię do stanu, w którym życie będzie pełne spokoju, radości i autentyczności. W ten sposób dzień po dniu budujesz swoją fortecę, silną, niezłomną, opartą na miłości do samego siebie i wiarze we własne możliwości. Ta forteca staje się twoim schronieniem przed wszelkimi próbami manipulacji, krytyki i negatywnych wpływów, które mogą próbować zakłócić harmonię twojego życia. I choć droga do pełnej niezależności może wydawać się wyboista, pamiętaj, że każdy, nawet najmniejszy, świadomy wybór, każda chwila refleksji i spokoju są nieocenionymi krokami ku życiu, które naprawdę należą do ciebie. Pozwól sobie na marzenia, rozwijaj swoje pasje, pielęgnuj relacje z ludźmi, którzy dodają ci sił i nie bój się wyznaczać granic, nawet jeśli na początku wydają się one trudne do utrzymania. Twoje życie to nieustanny proces nauki i wzrostu, w którym każda przeszkoda jest tylko kolejnym wyzwaniem, które możesz pokonać dzięki swojej determinacji i woli. Gdy będziesz świadomie wybierać, co jest dla ciebie ważne, kiedy zaczniesz zauważać, że twoje myśli i emocje nie są już niewolnikami cudzych manipulacji, odkryjesz, że twoja siła tkwi wewnątrz ciebie, niezależna, niepodważalna i pełna nieskończonych możliwości. Niech ta podróż, pełna wyzwań i małych zwycięstw, będzie dla ciebie inspiracją do ciągłego rozwoju i pielęgnowania swojego wewnętrznego ogrodu. Pamiętaj, że to właśnie ty decydujesz, które rośliny rozkwitną, a które będą musiały ustąpić miejsca nowym, silniejszym i piękniejszym elementom twojego życia. Każdy dzień, każda chwila, kiedy postanawiasz zadbać o siebie, jest dowodem na to, że masz w sobie niesamowitą moc, by kształtować swoją przyszłość i czerpać radość z bycia sobą. I choć droga może być długa, każde świadome działanie, każdy krok, nawet jeśli wydaje się malutki, przybliża cię do życia pełnego spokoju, radości i autentycznego szczęścia. Wreszcie pozwól sobie na to, by z czasem uświadomić sobie, że każda próba manipulacji, każda próba narzucenia ci cudzych norm i oczekiwań jest tylko kolejną okazją, by pokazać, że jesteś silniejszy. Twoje życie jest twoją historią, którą piszesz każdego dnia. Historią o odwadze, mądrości, wytrwałości i miłości do samego siebie. Każdy świadomy wybór, każda chwila, kiedy postanawiasz postawić na swoje wartości, jest krokiem ku życiu, w którym to ty jesteś panem swojego losu. Niech ta droga, choć czasem pełna wyzwań, będzie dla ciebie inspiracją do dalszego rozwoju, do budowania życia, które naprawdę odpowiada twoim najgłębszym pragnieniom i do odkrywania piękna w każdej chwili, którą przeżywasz.